Dożynki gminne, które w tym roku odbyły się w Wierzbnej, były wspaniałym świętem polskiej tradycji, radości, tańca, pięknych ludowych strojów i dobrego, tradycyjnego jedzenia. Na odwiedzających czekało mnóstwo atrakcji. Gospodarzami wydarzenia w tym roku byli mieszkańcy Wierzbnej oraz Bożanowa, a także pracownicy Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Żarowie i Urzędu Miejskiego w Żarowie, którzy dołożyli wszelkich starań, aby impreza była udana. Do dożynek przygotowywaliśmy się kilka tygodni, a wykonane przez naszych mieszkańców dekoracje dożynkowe były wyjątkowe i wspaniałe. Rolnicze święto rozpoczęło się od mszy świętej w kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny Wierzbnej.
Chcemy Panu Bogu w wniesionych darach, w tych koronach żniwnych, wieńcach wyrazić naszą wdzięczność za to, że otwiera dla nas swoją hojną rękę, nie przestaje nas karmić, żywić. Chcemy za te Boże dary dziękować, a jednocześnie prosić, by uzdolnił nas do tego, byśmy stawali się ludźmi gotowymi tymi darami uczciwie się dzielić, sprawiedliwie, by nikomu chleba nie zabrakło.
Ulicami Wierzbnej przeszedł korowód dożynkowy, na czele którego kroczyli starostowie dożynkowi Karolina Brejnakowska oraz Mateusz Mach, oczywiście przy asyście Żarowskiej Orkiestry Dętej.
Na boisku w Wierzbnej, gdzie odbyła się dalsza część uroczystości, można było podziwiać piękne dożynkowe wieńce, które z wielkim zaangażowaniem wykonali nasi mieszkańcy. Rolnikom, sadownikom, ogrodnikom i działkowcom za plony, które codziennie znajdujemy na stołach, podziękował burmistrz Przemysław Sikora.
Dożynki to najważniejsze i najpiękniejsze święto w polskiej tradycji. Dzisiaj dziękujemy rolnikom za plony, za ich ciężką pracę, bo tych plonów byśmy nie zebrali, gdyby, gdyby nie ciężka praca rolników. To dzięki rolnikom na naszych stołach mamy codziennie chleb. To rolnicy są bohaterami naszej przyszłości. Oni dbają o naszą przyszłość, o naszą niezależność żywnościową. To dzięki nim możemy funkcjonować cały czas w takim, na takim etapie, jakim jesteśmy teraz.
Wspólnie ze starostami dożynkowymi burmistrz Przemysław Sikora poczęstował symbolicznym kawałkiem chleba obecnych na placu mieszkańców. Na scenie zespół Krukowianie zaprezentował obrzęd dożynkowy, podkreślając, jak trudna, ale jednocześnie ważna jest praca rolnika.
Chleba kęs do ust przybliżasz, potem go spożywać raczysz. Oznaczony znakiem krzyża, bo dla ciebie wiele znaczy.
Do tańca i wspólnej zabawy zachęcali gości także nasi artyści, zespół Kalina, Zumba, Julianki, dzieci z sołectwa Gołaszyce oraz Julia Sikoza. Nie można zapominać o wspaniałościach kulinarnych przygotowanych przez naszych mieszkańców. Koła gospodyń wiejskich zadbały o nasze podniebienia, serwując pyszne, tradycyjne potrawy. Stoły uginały się pod ciężarem domowych smakołyków, które podbiły serca wszystkich uczestników.
Mamy świeżonkę, mamy bigos, mamy pierogi gołoszyckie, które nam trochę schodzą, nie powiem, że nie, trochę ciasta.
U nas są przepyszne pierożki babci Dorotki, czyli mojej mamy. Są to pierożki z ciasta kopytkowego, w środku jest mozzarella, pieczarki, są wyśmienite.
Grochówka dopiero przyjechała, gorąca, na świeżo gotowana. E, pierogi jak zwykle mikoszowskie najlepsze, ruskie i kapusta z grzybami oraz bigos, no i pajda chleba. Zapraszamy też na lemoniadę.
Można kupić chipsiki, e, smalec w dwóch e, rodzajach. E, mamy jeszcze bigos, e, mamy bubble tea, mamy lemoniadkę, kawkę, herbatkę, ciasto różnego rodzaju i gatunku od mieszkańców.
Jak się bawicie dzisiaj na dożynkach?
Do tej pory super, chociaż gorąco, ale humor dopisuje, co każdemu też życzę.
Dziękujemy Państwu za kulinarne rozkosze. Rozstrzygnęliśmy także dożynkowe konkursy. W konkursie Złota Makutra Kołaczowe Wariacje pierwsze miejsce zajęła Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza z Wierzbnej, drugie miejsce Koło Gospodyń Wiejskich Łażanianki, a trzecie miejsce Koło Gospodyń Wiejskich z Wierzbna. W konkursie na najpiękniejszy wieniec dożynkowy pierwsze miejsce zajęło Sołectwo Bożanów. Wszystkie pozostałe sołectwa otrzymały wyróżnienia. W konkursie na najpiękniejsze stoisko dożynkowe pierwsze miejsce zajęło sołectwo Kalno. Serdecznie gratulujemy wszystkim sołectwom. Gwiazdą tegorocznych dożynek gminnych był Stanisław Karpiel-Bułecka, czyli Staszek z Gór, który oczarował i poderwał do tańca publiczność. Śpiewaliśmy i tańczyliśmy razem w rytm jego najbardziej znanych hitów. To był wspaniały góralski koncert.